Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Punkty B, C i D leżą na okręgu o środku S i promieniu R. Punkt A jest punktem wspólnych prostych B C i S D, a odcinki A B i S C są równej długości. Miara kąta B C S jest równa trzydzieści cztery stopnie. Wtedy mamy znaleźć miarę kąta alfa. To zadanie zrobimy metodą śledzenia kątów. Zobaczmy, jeżeli tutaj mamy trzydzieści cztery stopnie i zobaczmy, że trójkąt S C B jest trójkątem równoramiennym, bo odcinek S C i B S są tej samej długości, czyli tutaj też musi mieć trzydzieści cztery stopnie. Teraz zobaczmy, cały ten kąt musi dopełnić do stu osiemdziesięciu stopni, do kąta półpełnego, czyli tutaj będziemy mieli sto czterdzieści sześć stopni. Skoro tutaj mamy sto czterdzieści sześć stopni, teraz zobaczmy, tu jest promień, czyli odcinek A B jest taki sam jak B S, czyli tutaj też jest promień. Czyli tutaj, jeżeli tu jest alfa, to i tutaj jest alfa, bo to jest trójkąt równoramienny. Czyli zobaczmy, sto czterdzieści sześć stopni plus dwa alfa daje nam sto osiemdziesiąt stopni. sto czterdzieści sześć stopni na drugą stronę, czyli dwa alfa to jest sto osiemdziesiąt, więc sto czterdzieści sześć, czyli trzydzieści cztery stopnie. Dzielimy sobie przez dwa, jedno alfa to jest siedemnaście stopni, czyli odpowiedź B.